Siemanko! Dzisiaj porozmawiamy sobie o kalkulatorach kalorii. Zapraszam na materiał. Otóż wiele ludzi zastanawia się, jaki kalkulator wybrać. Czy ma być to ten z fabryki siły, czy ten z potreningu, czy jakikolwiek inny. No prawda jest taka, że tak naprawdę nie będzie miało to wielkiego znaczenia. Z tego wpływu, że kalkulatory między sobą no różni się dosyć znacząco. Jeden kalkulator może nam podać, że nasze zapotrzebowanie wynosi powiedzmy trzy tysiące kilokalorii, a drugi może powiedzieć, że wynosi ono dwa tysiące kilokalorii. Także w tym wypadku powinniśmy tak naprawdę wybrać jakikolwiek pierwszy, lepszy kalkulator, jaki wyskoczy nam w wujku Google, wpisać w niego potrzebne dane i to, co nam ten kalkulator wyliczy, powinniśmy wziąć za taki nasz punkt początkowy. Nie powinniśmy zastanawiać się, czy jest to za dużo, czy za mało, z tego względu, że stwierdzimy to dopiero po jakimś okresie. Jak to powinno wszystko wyglądać? Powinniśmy właśnie wziąć tą ową kalorykę, jeść w ten sposób powiedzmy od dwóch do czterech tygodni i po tych dwóch, czterech tygodniach porównać zdjęcia porównawcze, masę ciała, czy chociażby pomiary. Jeżeli te pomiary są bez zmian, jeżeli masa ciała jest bez zmian, jeżeli zdjęcia poglądowe wyglądają niemalże identycznie, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że to, co wyliczył Ci ten kalkulator, jest Twoim zerem kalorycznym. No i w tym momencie wiesz, co musisz zrobić, żeby redukować, co zrobić, żeby masować, więc tutaj w zależności od tego, jaki jest Twój cel, albo dodajesz kilokalorie, albo je odejmujesz. No i wtedy już wiesz, ile powinieneś jeść. No i właśnie dlatego bez sensu jest zastanawianie się, jaki kalkulator wybrać, bo powinniśmy, tak jak mówię, wybrać pierwszy lepszy i na tym mm, z tego wyciągnąć później jakiekolwiek wnioski, tak żebyśmy wiedzieli, co się dzieje. No i tutaj tego kalkulatora tak naprawdę używamy tylko raz w życiu. Jeżeli już zredukujesz do powiedzmy pożądanego poziomu tkanki tłuszczowej i chcesz dalej iść w okres budowania, kształtowania sylwetki zwał jak zwał, no to nie wyliczysz ponownie nowego zapotrzebowania kalorycznego, bo ty wiesz, co się działo na tej kaloryce, na której byłeś. Więc po prostu teraz musisz wyciągnąć wnioski, odpowiednie oczywiście, do tego, co zrobić, aby przejść w okres nadwyżki kalorycznej, czyli po prostu dodajesz e, jakąś pulę energii. I to wszystko. I tutaj no, tego kalkulatora, tak jak mówię, nie używamy już nigdy, nigdy, nigdy więcej. Także kalkulatora używamy raz w życiu, wybieramy tak naprawdę byle jaki, później bazujemy już na obserwacjach, wyciąga, wyciągamy wnioski z tych obserwacji i wiemy, na czym stoimy.
Także tak to by właśnie wyglądało, jeżeli chodzi o kalkulatory kalorii. Także no wiecie już, że nie musicie martwić się, jaki wybrać, który będzie lepszy, bo tak jak mówię, te kalkulatory mogą się bardzo, bardzo różnić między sobą i nie ma to większego znaczenia. Także to byłoby na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w następnych. Cześć!